Święte słowa, święte słowa.
Dobra. Już kupiliście wszystko?
Stworzony przez Rockstar.
Jo. Jo, jo. Jo, jo, jo.
O, o, o! Dziewictwo.
Co?
<laughs>
Co ty pieprzysz? O Boże.
No dziewictwo analne. Nie próbowałeś nigdy?
Dziewictwa analnego? Nie sądzę.
<laughs> To musisz z kimś porozmawiać. Po, po, po lampce wina. <laughs>
Oh, this is bad. This is very, very, very bad.
Bieniu?
No.
I see, see, I should be with Trevor
A nic, tak tylko.
No.
or at the airport. Now, someone, I'm not saying who.
Sprawdzałem, czy jest.
Well, anyway, it's not my place to question leadership decisions. But someone may have told the Vagos and the Ballas and the frat boys and the Lost and the O'Neills, told them all where their stuff is. If I want to get paid,
Bo jak to śmiesznie wygląda.
O Jezu, ale straszne, przestraszyłem się.
I'd get on with it. Quick. I got to.
Co on mówi? Ja, jak on tak może?
No.
Don't let him kill him.
Boże, mój, mój kurde patrzy się, jakby nie wiadomo o co chodzi. O, dobra.
Po dwadzieścia daj, po dwadzieścia. A Pawłowi daj pięć.
Nie.
Dobra. Dobra, dobra. Czekajcie. Czujka, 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 czujka. Północna, północna, nie. To będzie południowa.
No, czy to jest jakaś różnica?
Tak. Już. Ready up.
Paweł. Nie graj Smurfa.
Po sto tysięcy na łebka.
Paweł, nie graj Smurfa.
Chyba smerfetki.
Kurde, gadałem cały czas do wyłączonego mikrofonu, naprawdę.
No, no, no. Ty taki jesteś. Właśnie, właśnie, te, czekaj.
Zróbmy sobie wszyscy Bieniu style.
<laughs> Gdzie to jest?
Dobra. To jest chemik. Styl stroju chemik.
Strój stroju chemik, strój zagrożenie.
No.
Maverick, kolor, kolor, kolor.
No.
Zły kolor.
Pasuje. Razem mamy zielony.
A nie granatowy?
Jak to wygląda?
Tak, granatowy, kurwa. Trzeba rozpoznać team lidera, nie? O i patrz, nawet niebieskie auto mam.
Dobra, która kruma jest moja?
Ręce,
Najbrzydsza.
Biegniesz do mojej.
pęce, w której ręce? Noż skręcaj!
Ale on wysiadał z auta, <laughs> tak o.
Bieniu przez was pojechał pierwszy. Nie, przyjebał już coś.
Dawaj, goń go, goń go.
Bieniu.
Nic nie uderzyłem.
O kurde! Ale zaraz uderzysz. E, półtorej kilometra to nie zdążę go nawet złapać.
Paweł ostatni.
Aha.
Wow, dogania mnie.
Truposz ostatni.
O, rzucam mną!
Truposz, w drugą stronę mamy jechać.
O, sorry. Zapomniałem się.
Boż.
Chyba jestem ostatni. Chciałem pojechać na skróty.
Fuck. Ha, ha, ha. Dobra, chodźcie. Ło, fuck. Latające kurumy. Dobra, idźcie na południe. My tutaj, wy tam. Kurwa, wy tam, nie tu!
No ja jadę, blokujesz mi drogę, Maverick.
Spieprzaj, dziadu! Jak blokuję ci drogę. Masz inną drogę.
Blokuję.
Blokujesz.
Blokujesz.
Gdzie ja mam? Ja muszę wejść do środka? What?
Musimy najpierw tutaj przejść chyba, tak?
Też tam muszę wleźć.
Zajmijcie pozycję, wyjdźcie na razie z kurum.
Kurum, kurum,
Dobra.
O!
kurum, kurum,
O! O!
O, fuck off.
kurum, kurum, kurum. Co żeś zrobił?
No już kurwa kurumy nie ma. Jakim cudem, że zginął?
<laughs> Wysadził cysterny wokół siebie.
No bo ja tylko delikatnie w nie uderzyłem.
<laughs> Tak, delikatnie. Wjechałeś trzysta dwadzieścia cysterny i się dziwi.
Nie, ale ja serio nie.
Boże, Boże.
Tak delikatnie wjechałem, że myślałem, że się nic nie stanie.
No i chyba teraz już nie będziemy mieli.
Ej, teraz nie ma kurumy.
No.
Można dzwonić po nią przecież, czy jakoś tak.
No może.
Dobra, to to się wytnie, jak ja będę nią czekał.
A, G nie nacisnąłem.
Tam po co ci maska?
No. Nie wiem właśnie, ja jestem przystojny.
Właśnie na odwrót.
Ej, nie mamy samochodów.
Że po nie dzwonić, no.
No, do mechanika chyba.
No, najpierw do ubezpieczalni dzwoni.
Po co?
No, bo moje auto wybuchło.
To ty. Ej, dzwonię do mechanika i nic się nie dzieje.
No ja dzwonię i nie odbiera.
Bo jesteś w takim miejscu, że nie odbiera.
No, dupa.
Musisz na...
Sułek, weź, gdzie ty kurwa poszedłeś?
Na drogę, po krumę.
Czym się zajmuję? Nic z tego.
No, dupa.
Czyli hardcore?
Czyli hardcore. Czyli tak jak powinniśmy grać, a nie tak jak my zawsze gramy.
<laughs>
Czyli Paweł zrąbał. Paweł rządzi.
O, zrąbał, zrąbał.
Paweł rządzi.
Paweł rządzi.
Kto tam na drodze jest?
<laughs> Bieniutek.
Co on tam? Bij, nie rzucaj w tą samą stronę co ja. Fuck!
Paweł, chodź. Hojno tu.
Teraz przynajmniej będzie zabawnie. Ej, w ogóle jaki...
Hojno tu.
Wiecie, co to jest palec wielbłąda? Ja taki mam stary, tak.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Camel toe? No wiem.
Tak mi się rowek wbija po prostu, dupa. O, jakie fajne auto! Wsiadam.
Dobrze, że podzieliłeś się z nami tą informacją.
Zostaw to auto!
Już? Dobra, już.
Jo.
Dobra, to teraz nie zgincie, kurwa.
Jo.
A co mam tutaj robić? A,
Chodź.
Bronić się.
będziemy chyba strzelać.
Tak, strzelać.
No co?
O.
Debil.
What the fuck?
Wystrzelił wszystkie cysterny, a mogliśmy ich na wrogów wykorzystać.
O, patrz! O!
Co? Okej.
Kogoś tam mama męczy.
Mama na odcinku.
Co? Nie, babcia, babcia.
Fuck, tym gównem nikogo nie mogę trafić.
Babcia na odcinku.
Babcia na odcinku.
To tam... Chowajcie się, gdzie wy te kurwa jesteście?
No tam gdzie trzeba.
Widzisz ich tam?
No widzę ich tam. Dziwne, oni nie mają takich pudełek my.
Po twojej stronie, po prawej.
A, zaraz będą, no. Headshot. Kurwa, jeszcze mnie trafił.
A ile mam się tak mamy bronić, tak by the way?
Few minutes, by the way. Ja nie od twojej strony idą.
Fiu to trzy znaczy, tak?
Co? Few to kilka. Idą, idą.
Aj, plecy! Chroń plecy.
Hitler tutaj gruby szedł. Już? Bieniu. O, dobra. To ja z nim jadę. To czekaj, to ja chcę ten.
To ja do tego. Paweł, chodź do mnie.
Szczerze mówiąc, ja bym wolał jechać na technikalu, na strzelaniu. Daj mi, Bieniu. Daj mi, ja dobrze strzelam.
Ja nie złaź.
Ty jedziesz z Trevorem.
A ja mogę kierować Technikala, bo jak ja będę kierował tą furgonetką, no weź ten.
No, no to weź. To weź.
Trupo przejmij furgonetkę, bo ona ma H P.
Trupoś, jedź na technikala. Czy tam
Ja nie umiem
Ja.
tego.
jeździć tym.
Ja nie umiesz jeździć tam.
<laughs> Ej, moja furgonetka już straciła H P.
Jedźcie!
Jedź. Jedźcie i nie gincie.
No zostawili mnie w tyle i zginę i...
Pierdolisz, chodź, jedź.
Ej, helki!
Bieniu, zwolnij.
Śmigła!
Widzę przecież. Nie przypierdalaj w niego!
Nie zdążyłem hamować.
Kurde, mam za wysoko nad sobą. Gdzie ta helka?
Po prawej, jak wejdziesz w tunelu.
Dobra, mam wszystkie.
Lewo.
Wyprzedź ich trochę, wyprzedź ich trochę. Dobra. Jakiś przyjeb nas wyprzedzał, widzieliście to? I ten też. I w autobusie też. What the fuck?
Oczywiście, kto jest pierwszy? Kto jest pierwszy? Ja jestem pierwszy. Ja jestem, ja jestem dobry.
A my powinniśmy być pierwsi. Jedź szybciej!
Dobra, jadę szybciej.
No cały czas gazuję tą bestię, taki gruby jesteś, człowieku.
Gaz za dechę, gaz za dechę. Ty po prostu, Paweł, nie
Zwolnijcie trochę.
Spadnij, Maverick.
umiesz, nie umiesz jeździć.
Zwolnijcie trochę.
Nie, bo Paweł nie umie jeździć. On jest za wolny.
Wow, jak strzelają, ja pierdzielę.
Czego się spodziewałeś, że cię będą głaskać po drodze? Fuck, dajcie nam przejechać! What the fuck się dzieje?
I co, i dojeżdżamy tym i to jest koniec?
No a co?
Co jest takie krótkie?
Ja wiem. Ciesz się, że kurde...
Coś do odcinka, coś do odcinka trzeba będzie dodać. Może jakiś after?
Tak.
Mogę?
Aftershoty?
Nie no, zróbmy od iluś lajków wrzucę swoje nagie fotki.
<laughs> Boże, Sułek, ty tak, tak?
No a jakby inaczej.
To powiedzmy od tysiąca, zobaczymy ten, czy ile będzie.
To spoko, to... Mam cztery gimnazja u mnie w okolicy, to wiesz, to zadzwonię do kolegów. Spokojnie, Paweł, spokojnie, nie martw się.
Będzie się mógł pochwalić.
Tylko że ty masz pięć lat, nie, piętnaście lat, czy ile ty masz lat? szesnaście?
Ha, piętnaście przecinek dziesięć centymetra.
What the fuck? To będzie pedofilstwo.
Jeszcze Maverick trafi do więzienia i co wtedy?
No właśnie, to nie ja będę wrzucał jego fotki. To jest strasznie ich dużo.
Opublikuję, opublikuję je na twoim fanpage'u.
Nie wiem czy...
No nie mam fanpage'a.
Ja, to ja go założę. Ej, pomocy, no!
No co robię? O, ja pierdzielę, strasznie ich dużo.
Ginę!
No to weź zjedz coś.
Wszystko co w mojej mocy, żeby coś zjeść. Dostaję w plecach.
No to odsuń się, bo nie widzę, nie mam jak go zestrzelić. Jedź, co tak wolno jedziesz?
Co ty robisz?
Bieniu!
Kto we mnie w tył wjechał?
Sułek! Ej, Sułkowski się, nie wiem, zawału dostał!
Zatrzymaj się!
Sułkowski? Nie, nie wiem, co mu się stało.
Bieniu, stój!
Wyjebało go?
Bieniu, wstrzymaj konie!
Co ci się stało?
Dobra, to my jedziemy do celu, poradzimy sobie jakoś.
O fuck, prawie mnie zabił. Kurwa, czekaj!
Hashtag e, rodzina.
A, hashtag rodzina, okej.
Przeżyjcie tam tylko, już jesteśmy blisko. Pół kilometra mamy.
Mm.
A Bieniu ma motor na plecach.
A my mamy ponad kilometr. I zaraz nas zabijesz. Zaraz mnie zabijesz, naprawdę, jak mnie zgnieciesz, to mnie zabijesz.
Dobra, ogarniamy. Dobra, już ich nie będzie.
Wow, nie zmieszczę się, nie, nie, przy, nie przywal mi w tyłek. Dobra, dzięki.
O, good luck, good luck! Fuck. Już ten nie wiem, co on robi, on kurwa.
Co oni tam robią?
Będzie się siłował... O fuck, dostałem ostro.
O stary!
Będzie się si siłował z pociągiem. Paciągiem. Czekaj, on...
Patrzę.
Z ciufą?
To jest hardcore. On jest hardcorem. Coś się stało. Koniec? Boże, dzięki Bogu.
No dojechaliśmy.
Dzięki Bogu, bo my byśmy, kurde, nie dojechali.
<laughs> Ja chciałem skakać!
On our way.
Widziałem, które z, ze stu metrów.
On our way. Oh, thank you, people. Thank you. Great work. Really great. Here, here is what I promised you.
Na górę? Dobra.
Jak ja kocham ten twój mikrofon.
A little advance from my earnings. You gotta
Mój? Mój?
Tak.
speculate to accumulate. Now we've done the speculation.
Sorry, babcia przyszła do pokoju, słuchawki musiałem zdjąć.
Soon we'll do the accumulation.
Ustaw sobie push
Boże.
No to być.
to talk.
Now let's get the hell out of here, all right? I got the buyer coming through.
Nie, bo nie,
Thank you
Bo, bo...
nie umiem wstawić na
Y...
so very much. Hey, be cool with that money.
ten. Na po... Na...
Only buy superficial and superficial people.
E, e. Najpierw wyciągnij to z buzi, a potem mów.
A, to był już ten napad, tak?
I'm infinite rage.
Tak, to był ten napad, tak.
Tak.
O Boże, no.
You can't be infinite rage, 'cause I'm infinite rage.
Zaskoczyłem się.
Yes, but it... I will deal with you later.
Hey, hey!
Tu od razu było widać, że gościu jest taki, a
Brother, brother.
Yo, yo.
Bill.
nie inaczej.
It's uh, good to meet you finally.
Hey.
Trevor.
Hey, hey, Trevor, hey.
Ach, ten angielski.
So we're gonna do this, or we're gonna have a circle jerk, or both.
Gościu się nawet z siebie śmieje.
Whatever you want. Uh, you got the drugs?
Yeah, if you came for what you ordered. Yeah, I have 'em.
Good. Can I see?
Nie.
Can I see the money?
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, got it. Here.
Mm. Mm. Mm.
All right. So, Trevor, there is the money.
Trzeba, trzeba.
Hand me the cocaine first.
What?
The cocaine you are selling me.
Excuse me?
Are you selling me cocaine, Mister Phillips?
A
Why, why do you keep saying that? Hmm? And, and how is it that you know my name? Hmm?
Nie wiem, może Trevor Phillips Industries, czy Enterprise, czy jak mu tam?
You're, you're under, you are under arrest for transport.
C O A! Three six!
My God.
Asshole!
What the hell?
Trevor nie da rady.
Fuck you!
A, czyli całe narkotyki stracił, które mu przywieźliśmy.
No stracił, no, żeśmy wszystko zrobili na marne, ale i tak nam zapłacą.
A.
Dobre i to.
O! W imię nauki osiągnięcie.
Platyna. Ile?
Ja jestem prawdziwym brązem.
Dwie stówki chyba? A czekaj, bo... Aha, no tak.
Ja robię jeszcze za pierwszy raz, to mam dodatkowe sto.
Czyli masz dwieście.
No.
Oczywiście elitarne wyzwania, nic.
Gdybyśmy nie resetowali przez Pawła, to by było.
Przez jakiego mnie? A kto ty walnęłeś tu?
A kto wywalił w cysterny?
Już prawie level.
No ty!
Już prawie.
czterdzieści cztery.
Ja mam prawie dziewięćdziesiąt.
Ała! Ała!
Au. <laughs>